Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Neymar. Dzisiaj jesteśmy na serwerze m c craft games kropka p l i będziemy grać w Skywars. Ciśniemy pierwszą rękę. No coś nie chce dojść nam. Trzeba chwileczkę poczekać. No, jesteśmy na pierwszej arence i ciśniemy. Na arenki będę robił cięcia, więc to było tylko pierwsze, żeby wstępne, że od razu wchodzimy na arenę. Takie małe. Dobra. Jest tu trzecia skrzynka? Czy nie? Dobra, nie ma. Ciśniemy do... Spadnie? Aj. Laga mam. Aj. Aj. Mam jeszcze śnieżki. Czemu nie dostał? Wyskoczy. Dobra. On się tam zajmuje. To my do niego podejdziemy. On już wie. Dostał. Dobra, ciśniemy. No ja nie spadłem, on też nie, troszeczkę żal. Spadł, dobra, jest okej. Mamy pierwszego fraga, więc jest okej. Ciśniemy na, na, do następnego ziomeczka, może tam pójdzie. Doleci? Nie, żadna nie doleciała, szkoda, bardzo szkoda. Ale dobra, ciśniemy do tego następnego ziomeczka. Zostało akurat trzech, więc ja i jakieś dwóch ziomeczków. Aha, dobra, on do nas ciśnie. Więc jest box. Niech ciśnie, niech ciśnie. Dobra, zostanie sklepany, mam nadzieję.
Słyszę.
Dobra, ora, czyli już jest sklepany. No, wygraliśmy arenkę. Pierwsza arenka bardzo fajnie nam poszła. Wygraliśmy pierwszą arenkę, więc yy, robię króciutkie cięcie i widzimy się na następnej arence.
Jesteśmy
Ziomeczki na drugiej arence. No i ciśniemy. I znowu wygrywamy.
Lecimy. Dobra, lecimy. Tu jest bardzo fajnie, bo jest blisko do tego, tego. A ja miecza akurat nie mam, więc jest spoczko. Może dostanę tutaj coś. Nic nie dostałem do walczenia, więc nie wiem, co zrobimy. Dobra, zrobimy tak, tak. Szybko robimy kamienny mieczyk. Wiem, że to był głupi pomysł tutaj, ale no. Nikt nie chciał mnie zabić, więc jest ok. Będzie pierwszy frag, więc jest ok. Nawet nie zabrał nam H P. Nie chciał się z nami w ogóle bić. Więc ciśniemy do następnej osoby. Znowu trzy osoby zostały razem ze mną, więc jest ok. Aj. Dobra, kolejna chyba zostanie zabita. Nie, zabili nas. Dobra, to ziomeczki, robię znowu króciutkie cięcie i widzimy się na następnej, na następnej arence.
Witam ziomeczki na
Ciśniemy już chyba to trzecia arenka, więc jedziemy z nią. Dobra, jest żelazny miecz, więc jest spoczko. I ciśniemy chyba do pierwszego typeczka. Aj, no i spadliśmy. Ziomeczki, widzimy się na chyba na czwartej arence.
już następnej
To, to jest przedostatnia arenka. Dzisiaj na odcinku będzie pięć arenek. No i ciśniemy tą przedostatnią arenkę.
Mm. Dobra, tu nic nie ma. W grzybach pewnie będą. Jeszcze przyznam, że nie grałem. Pierwszy raz gram na tej arence. Jeszcze nie, nie doszło, żebym grał na tej arence. Więc nie wiem dokładnie, gdzie są skrzynki. No, mamy diaksika, więc jest ok. Dobra, ciśniemy do pierwszego ziomeczka. Tam jest. Aha, mają party, są razem, dobra. A nie, zabił. Zabił go chyba, tak. Dobra, więc nie mają sojuszu, więc jest spoczko. Skampimy się na niego. On chyba jeszcze nie wie, że jesteśmy tutaj. Więc jest ok. No i sklepany ziomeczek już jest. Szkoda troszeczkę, że jego ity się utopiły. Może miał tam diamenta, ale dobra. Ciśniemy do następnego ziomka. Chyba ten ostatni, chyba ten ziomeczek następny chyba do nas przyszedł. Pewny nie jestem, ale dobra. Nie wiem, dobra, nie wiem, gdzie on jest. Ale wiem, że tam jest jeden. No to ciśniemy na niego. Który we mnie strzelał. Kurczę, żerełka nie mam. Troszeczkę słabo. Ciekawe, czy nam się uda wygrać tak jak pierwszą arenkę. Byłoby spoczko. No niby seta nie ma, zobaczymy, jaki ma miecz, ale dobra. No, knoka, no i przegraliśmy tą arenkę. Ale ziomeczki, y, robię króciutkie cięcie i widzimy się na ostatniej, na ostatniej arence w tym odcinku. Y, jeszcze mam nadzieję, że dzisiaj nagram odcinek z Survival Games i to będzie już odcinek z moim bratem, który nam przeszkadzał na y, odcinku Skywars. No i co? Ciśniemy ostatnią arenkę. Mam nadzieję, że będzie wygrana ta ostatnia arenka, chociaż ta. Może dobrze zakończymy odcinek. Jeszcze nie wiem. No, żelazne dwa miecze jest na razie jakże spoko. No i co, ciśniemy. Teraz jak ja stąd wyjdę.
Dobra.
Na kamerze coś.
Sorry ziomeczki, że był taki głos, ale to moja siostra troszeczkę też przeszkadza dzisiaj. Przyjechały dwie i przeszkadzają mi cały czas. Biją mnie. Pozwę ich do sądu. Hehehe. Dobra. Widzę tam ziomeczka, ucieka od nas. Orka, tak jak niektórzy to mówią. Dobra, dostał i... O kurczę, nie spadł. Nawet fraga zdobył. Czyli trzeba go zabić. Ciśniemy złote jabłuszko. I na niego. Ściśniemy go na luzie chyba. Tak, dokładnie. Yy, budki mamy potrzebne. I nic więcej. Tam widzę dwóch chyba sojusz ma na środku, akurat to są oni. Spróbujemy się do nich przejść. Tu lecimy na nich.
Cześć.
No i detnęliśmy. Dzięki ziomeczki za oglądanie tego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, laj-, lajkujcie.
A jeszcze S G.
No i co? Na razie.